Dzień dobry. Ostatnio rozmawialiśmy właśnie o konsekwencjach nieodpowietrzenia bądź złego odpowietrzenia hamulców. Jeśli kojarzycie film, to mniej więcej właśnie o zrozumieniu tego, jaka jest zależność pomiędzy ciśnieniem a napowietrzeniem gazu była mowa. I dzisiaj porozmawiamy o tym klasycznym procederze, który większość z Was zna, czyli nabieramy sobie płynu w strzykawkę i go odpowietrzamy. Zobaczymy, czy odpowietrzenie ręczne przynosi spoko efekty i czy da się je jakoś porównać do odpowietrzenia tego płynu pompą. Zrobimy najpierw klasycznie, potem pompą, zobaczymy, czy efekt będzie lepszy i zrobimy to nie tylko na docie, ale też z płynem mineralnym. No to co? Klasyka. Specjalnie biorę jakiegoś starego dota, bo mam nadzieję, że ten efekt odpowietrzania będzie po prostu na filmie lepiej widoczny. Tak jest, pół strzykaweczki. Pamiętajcie, że jeśli chodzi o dota, to najlepiej w rękawiczkach, nie bezpośrednio na ręce. No ja tu nie będę klasycznie odpowietrzał, więc się nie ma co martwić. Tak, zaciągamy sobie powietrze. Mamy ładnie powietrze ponad olejem. I teraz powolutku, powolutku wyciskamy powietrze. Idzie nam do góry, idzie, idzie, idzie. Celujemy, żeby cały bąbelek poszedł w wężyk. No i w wężyku już mamy olej i trochę powietrza. Dopychamy gdzieś tak do miejsca, gdzie sobie założę klips i zakładam klips delikatnie milimetr poniżej poziomu płynu. Zaciskam na maksa. Zobaczycie, jak wygląda proces odpowietrzania. Bąbelki ładnie się zbierają. Trochę możemy potrzepać. I odpuszczamy. I bąbelek ładnie poszedł wężykiem do góry. Znowu odpowietrzamy. I tak aż w miarę możliwości bąbelków nie będzie. Zrobię tak kilka razy z ręki i zobaczymy, czy po tych kilku razach, jak dam jeszcze płyn do pompy, czy bąbelków nie pojawi się więcej. Ok, i na ściankach mam już w zasadzie jakieś pojedyncze małe bąbelki, które nie chcą się już unosić do góry. O kurde, sorry. <clears throat> Jedną ręką robi się to ciężko, ale po prostu przywróciliśmy i zebrał się jakiś tam bąbelek u góry. Wypuszczę go teraz, włożymy strzykawkę z tak odpowietrzonym, no poświęciłem na to około minuty, płynem, który ja normalnie teraz lałbym już w hamulec. Zobaczymy, czy pompą da się zrobić coś lepiej.
Okej, żadnego bąbelka na razie nie widzę. Włączamy pompę próżniową, strzykawka zaaplikowana z otwartym wężykiem i obserwujmy. No i jakieś dwa bąbelki, które były, się pojawiły. One urosły. No, mamy już dość mało. A tutaj nic. Co wskazuje na to, że pompowanie specjalnej przystawki do pompy próżniowej, która jeszcze miałaby płyn hamulcowy jakoś odpowietrzać, mija się z celem. Przynajmniej na to wskazują moje testy z dotem. Bo to był naprawdę zsiedziały, zapowietrzony, z pękniętą zakrętką dot, który... Okej, on jest do wyrzutu, bo naciągnął wilgoci i w ogóle, ale jeśli chodzi o napowietrzenie, metoda na strzykawkę okazała się absolutnie wystarczająca. Myślę, że jak zamiast minuty poświęciłbym na to odciąganie i trzymanie w odciągnięciu półtorej minuty, to żaden bąbelek by tu nie poszedł. No to zobaczmy, co się będzie działo z płynem mineralnym. Dobra. Naciągamy mineralki. Znowu do połowy. Powyżej zatyczki. I znowu proces odpowietrzania. Zobaczmy, jak to wygląda. O, też solidne bąble. Dość dużo tego gazu, też spod uszczelki. No wiecie, tego gazu jest sporo. Powoli odpuszczamy. I bąbelek zebrał się na górze. Jeszcze kilka razy. Ach, jedną ręką jest ciężko. Porobię sobie tak znowu około minutki, tak jak z tamtą, i wkładamy do pompy. Proszę bardzo, jaka ładna pianka. No, ta strzykawka nie jest perfekcyjnie szczelna, to też na pewno. Ale dobra, podpowietrzaliśmy trochę. Można otworzyć. Przeciągnę troszkę tłok niżej. Czy ja tam widzę jakieś bąbelki powietrza? Pompa pokaże, czy coś tam się uchowało. I zaczynamy.
Rośnie bąbelek, czy ja go widzę? Widzę. Ale on rośnie, bo był już na powierzchni, pęk. I koniec. Tyle z uwalniania gazu. Znowu spadliśmy już stosunkowo nisko. A tu nic. Jeszcze dla pewności podtrzymam chwilę na tym niskim ciśnieniu, ale nic się tu nie dzieje. I tak oto, moi drodzy. Aha, dobra, bo ja sobie odkręcam i się dziwię, że to trzyma, jak tam jest niskie ciśnienie. Empirycznie przekonaliśmy się o tym, że specjalny sprzęt do odpowietrzania płynów hamulcowych nie jest zbytnio konieczny, strzykawka pod ciśnienie i gitara. Oczywiście wiem, że są sprzęty do przelewania hamulców na docie. Jak takie pompy dokładnie działają? Nie wiem, nie miałem styczności z takim sprzętem, ale domyślam się, że bardziej chodzi o wymianę tego płynu, o przelewanie dokładnie i wypłukiwanie w cudzysłowie wszelkiego powietrza, które w układzie mogłoby być. Jeśli tak, ma to sens, ja to rozumiem w pełni. Będę miał kiedyś dostęp do takiego sprzętu, pokażę wam, jak on działa, sprawdzimy sobie i tak dalej. Ale jeśli chodzi o samo odpowietrzanie, pozbawianie płynu, gazu, strzykaweczka, no na miernej jakości, bo jakaś chińska, takie myślę jakieś zwara jakiejś innej marki, którą macie, też spokojnie moim zdaniem się nada. Kwestia, żebyście rzeczywiście widzieli, że to no coś odpowietrza, nie? Widzicie, że tutaj już jak sobie zrobię, to się bąbelki nie robią. No żeby no po prostu nie ciągło jakoś bardzo, bardzo przez tą uszczelkę, no bo wtedy można się ciągnąć, ciągnąć, a te bąbelki będą się wiecznie pojawiać. Także to tyle na dziś. Zostawiam Was z taką puentą, że odpowietrzenie płynu hamulcowego, czy to mineralnego, czy dota przed zalewaniem do układu, moim zdaniem jest bardzo potrzebne. Nie jest do tego potrzebny specjalny sprzęt, wystarczy strzykawka. Także jeśli potrzebujecie jakiegoś materiału odnośnie przelewania hamulców, na moim kanale coś tam o mineralce spokojnie znajdziecie, a te dotyczące dota też z pewnością w przyszłości się znajdą. A przy okazji, jak już sobie tak gadamy, początek roku, jeszcze okres rozliczeń podatkowych. Jeśli macie swoje 1,5% niezbyt rozdysponowane, to weźcie, dajcie to na jakiś dobry cel.
Dobry z waszego punktu widzenia, jeśli chodzicie w góry, to dajcie na GOPR, TOPR czy jakąś inną organizację, która może kiedyś uratować wam życie i lepiej, żeby była doinwestowana. A może macie jakiś inny charytatywny cel w swoim otoczeniu, dajcie tam te 1,5%, bo napisała do mnie jakaś, no skądinąd miła pani, że ej, Unbroken Reed, co ty na to, my zrobimy tak, że damy ci możliwość, żeby ludzie 1,5% na ciebie przepisywali. No, sorry, ale nie. Ja uważam, że jeśli macie te 1,5% możliwe do rozdysponowania, to dajcie to naprawdę osobom, które to wykorzystają. A jeśli chcecie mnie wesprzeć, to zapraszam na Patronate'a, tam zawsze jest możliwość. Dziękuję też patronom za to, że właśnie wspierają takie eksperymentowanio-edukacyjne materiały. Bardzo mi miło, że mogłem dla was kolejny zrobić i widzimy się prawdopodobnie <laughs> za tydzień. Trzymajmy się. Właśnie, w sumie to trzymajmy się. Nie tylko wy się trzymajcie, ale ja też się muszę do następnego tygodnia trzymać. Także cześć.